Cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy testować słodycze z Ukrainy, z Polski i Ukrainy. Gotowe?
Tak! Nie mogę się doczekać!
Ojej, mam słodycze!
To zaczynamy!
Zaczynamy! Ola? Czy to ty? Hej, to ja do ciebie tej tak pomagała.
Tak, jesteśmy dzisiaj w Lidlu, robimy zakupy z polskimi słodyczami, bo dostałem trochę słodyczy od przyjaciół z Ukrainy i będziemy robić konkurencję, czyje słodycze smaczniejsze, czy polskie, czy ukraińskie. I będziemy losować na dwóch kołach jedne słodycze z Ukrainy, jeden z Polski i pojedynek. W każdej rundzie będzie ktoś wygrywał, ktoś przegrywał, tak?
Tak. To zaczynamy!
Jak to oglądacie, to jesteśmy w Turcji na wakacjach. Tak, wiemy, że to już wrzesień.
To ja tylko dodam, że dziewczyny będą miały losowane z dwóch różnych kółek, co widzicie pewnie już teraz na podglądzie. I o tym, co jedzą i z jakiego kraju, to dopiero się dowiedzą, jak wystawią ocenę.
Ja ci to robić.
Będą miały otwarte już opakowanie i po kawałeczku dostawać.
Ja wiem, co.
To żeby nie zwlekać, to tata zaczynaj!
To nie zwlekać, to tata zaczynaj!
I uwaga. Dobra, tu to, a tu to.
Da.
Tu wydaje mi się, że zwycięzca będzie tylko jeden.
O Boże.
Ale może się mylę. No, jak to wygląda, bo ja tu nie widzę.
A, takie coś. Ja chyba wiem, co to jest.
Ale to nie oceniacie jaki kraj, jak wiecie, tylko smak, który wam naprawdę lepiej smakuje.
No.
To akurat jest...
A, czy...
No spróbujcie.
Dobra.
Dobra.
Jak spróbujecie, to wam będę mógł... I napiszecie ocenę. Pamiętajcie, dwie.
A już.
No to odłóżcie.
Tylko ja jeszcze nie wiem.
I napiszę ocenę.
Dobra.
No, dawaj, Anastazja, wpisz cyferki jakieś, które ci się najbardziej podobały, a które mniej. I wyższą ocenę dajesz temu, co bardziej ci smakowało, dobrze?
Aha.
Gotowa?
No.
No to pokazujcie. No, Anastazja? Jedna to ocena 1? A co to jest to drugie?
8, 8, 8.
I to drugie to co to jest?
No 8 i 1.
A. To która ma wyższą ocenę?
Te kółeczko.
Tak, wyższą ocenę te kółeczko.
Kółeczko. Tak.
To był pojedynek Jerzyków z Polski kontra...
No, jadłam.
Tylko że to jest
Nie, ja to czekolada, czekolada.
Czekolada wyższą ocenę u ciebie ma? A to ci nie smakowało, że 1?
Jeżyki są pyszne.
Nie.
Ja kocham jeżyki, ja od razu wiedziałam, że to jeżyk.
To w tym rundzie wygrywa i tak Polska, bo jeden głosik więcej zdobyła.
O nie.
Dobra, i teraz druga runda, gotowe?
Ja.
Tak.
Żeby było i pianinka. Co? Ja kocham pianinkę.
Ukraina?
To podpowiem.
Czyli Ukraina dla ciebie teraz była lepsza. A Polska ble.
Dobra.
To jeżyki są pyszne. U ciebie ta mała czekoladka była lepsza? Jest gorzka.
U mnie to 9 to 7.
A to jeden.
U mnie to 7 to 3. Nie lubię gorzkiej czekolady.
To nawet podobnie będzie wyglądać. Jedno będzie tylko trochę mniejsze, drugie trochę większe.
O Boże.
No to tak samo, jedno większe, drugie mniejsze.
No ale wyglądało zupełnie inaczej. Ja w sumie nie wiem, jak to po otwarciu będzie wyglądać.
Aha.
Dobra, to jedno to kuleczki, a drugie półkuleczki.
O. Ja chyba wiem, co to jest.
Co to jest? Ja nie wiem, ani tego, ani tego.
Dobra, to pokażcie tylko, co próbujecie.
Takie coś.
Takie coś.
Takie cios.
Takie coś.
I jak piszecie oceny, to dopiero wam pokażę, co jest co.
Ale to...
Co to i to takie dobre? Możecie dać, jak wam tak bardzo to i to smakuje, dać dwóm ocenę taką samą. To też nie problem. I pokażcie, odwróćcie i pokażcie tablicą, która to jest ocena za kulkę. To będę już wiedział, która jest druga. I nie mówcie, tylko pokażcie. No, obróć tablicę. I która to jest kulka? A, dobra, to już. To jest ta kulka, to jest ta półokrągła, tak? Ta druga ósemka.
To jest kulka, to jest te pół.
Dobra, a ty?
4 i 7. Kulka 4, a pół kulka 7.
Tak.
Mhm.
To już wam mówię, co jest co.
Kulka gorsza.
No.
Kulka to zozole polskie, a to ukraiński cukierek.
Ukraiński lepszy.
No, to tu wygrał ukraiński.
Zozole?
Zozole.
Zole?
Kulka zozole.
Ble, zozole.
Jaki to jest jedzol?
Dobra, już mogę kolejny?
A zozole lepsze?
Nie, te pół.
No.
No te
To, czyli teraz w pojedynku Polska-Ukraina 1-1.
jedzole i pół. Nie, to jest dobre to.
No dobrze, ale teraz był strona ukraińska wygrała.
No lepsze.
No.
To jest. I obie smakowali.
Dobra, dobra. O, to takie porównywalne rzeczy w miarę.
To.
Laska.
Ja się tak oni się słowa.
A co z tych, ej, co z tych czterech najbardziej ci smakowało na razie? Polska i Ukraina.
Ja chyba obydwa tak samo dałam. Jedno Ukraina, jedno Polska.
U mnie Ukraina najlepsze to chyba ta czekoladka, a Polska.
Ta mała?
No.
Ta gorzka?
Co to jest?
Co to jest?
To, a nie chyba.
Dlaczego?
O Boże się.
Pokażcie, co macie.
Boziu, jakaś pianka i jakaś pianka i jakaś czekolada.
No.
No i to są takie dwie rzeczy, które żadne z tych nie skojarzycie z Polską od razu.
Ble. Co ble?
No.
To.
Obie to mi smakuje.
Czekaj jeszcze teraz.
To napiszcie oceny i literkę B zróbcie do białego. Jest z wami. Okej. Okej, Anastazja?
7, 7.
A gdzie da?
8, 4.
Mi to nie smakowało.
A które jest białe? 8 czy 4? 4, czyli lepsze było to nie białe. To w czekoladzie.
No.
A u ciebie remis.
Na równo.
To wygrywa Polska, bo białe to jest to.
No. Polska lepsze.
Ukraińskie.
No powiedz to lepsze.
Nie umiem tego przeczytać, bo niestety nie znam ukraińskiego. A to ptasie mleczko takie.
Polska lepsza.
A wziąłem takie do zmyłki, żebyście nie skojarzyli od razu.
Polska lepsza.
Ja wiem, ja jadłam kiedyś.
Też. Też jadłam.
No to było
Okej, gotowe na kolejne losowanie?
Tak.
tak. No to było trzy pyszne.
Polska wygrywa. Na razie.
No. Powiedz tacie sytuacja pyszna teraz.
No.
Na równo.
Dobra, to
Dobra.
czekaj na stronę.
Gdzie moje?
Teraz mamy...
Większe i mniejsze są, grubsze i chudsze.
Wiem, które jest z Polski.
Ja też.
No.
A ja
Jest 2-1 dla Polski.
Pokaż.
Zobaczymy po tej rundzie.
3, 9, 8, 2.
A ty? Ale to już na pewno wygra kolor. To już Anastazja może tylko zmniejszyć porażkę, jak oceni inaczej.
Ale to masz...
Widzowie już wiedzą, co jedliście i co oceniacie.
Ale nie. Nic nie.
No to szybciutko. I możecie zgadnąć, co jest polskie.
Ja wiem.
A co jest to polskie, co to jest, wiecie?
No.
Co to jest?
Ja wiem, jakie opakowanie.
Ja też.
Takie zielone.
No.
Polskie?
No.
A ty?
Co to jest?
No dawaj, bo i tak już wynik jest przesądzony, to tylko możesz...
Tego drugiego nie znam nawet.
4 są.
To się dziwicie ogólnie, bo to nie zgadujecie w ogóle.
8 i 4.
Czyli to jest Ukraina.
Nie, nic nie mówię na razie. Tylko widzę, że na razie Ukraina wygrywa.
To jest dobre, a to złe.
Co?
Tak jak wy oceniła? Bo nie widziałem, co pokazuje.
Co?
To jest dobre, a to jest przepyszne.
8, 4.
To małe.
To mniejsze ci bardziej smakowało, tak? To niekolorowe.
No.
8. To 2-1 dla Polski. To jest ukraińskie, a to drugie to był Grzesiek. Tylko cukierek.
No Grzesiek, no.
No.
To nie zielone.
No.
Zielone było akurat ukraińskie.
To Grzesiek wygrał.
I ja nie znam cyrylicy, więc nawet nie przeczytam, a widzowie widzieli na losowanie, co to było.
Czyli Grzesiek wygrał.
Tak.
No, Krzysiek lepszy.
Czyli 3-1 dla Polski.
Mi się pomyliło z takim innym cukierkiem.
Ja myślałam, że to Michałek.
A mi się pomyliło z takim innym cukierkiem.
Dobra.
Co to za orkiestra?
To, to i to.
No.
To i to.
Taki, taki i taka.
Tak i tak.
A połowa i nie połowa.
Dobra, ja wiem, co jest połówką, a to całym.
Połowa i nie.
To powiedzcie, C wpiszcie przy całym.
To przecież ja to jem. To przecież jem.
I to ogólnie to i to może być polskie i ukraińskie, bo mają podobne słodycze akurat te, co się teraz wylosowało.
Wszystko.
Nie wiem, co jest polskie, chyba.
Możecie.
Jedną bardzo lubimy.
Mhm. Ale ogólnie na cały odcinek.
Stosunek punktów. A który 8 ma? Ten cały cukierek? Z galaretką?
Ten z galaretką. A ten bez galaretki. Mniej ta, która galaretka to 6.
Czy... Dobra, to 2-1 znowu dla Polski, a w tym już 4-1. Już wam mówię, co to było.
No wiem. No,
Oczywiście, no.
No.
oczywiście.
A to ukraińskie to z takimi wielbłądami. Dobra.
No polskie to jak...
I teraz nie losujemy, bo jedną rzecz mam bez losowania, bo jest słona. To i to jest słone. Żeby nie było, że raz jecie słone, a do słodkiego, bo to nie będzie takie uczciwe.
No.
Anastazja wie, co jest co.
Tak wiem.
Bo to jedno to byś na pewno zapamiętała.
Co?
Nie powiem.
No zobaczysz, będziesz widziała od razu.
Niam, niam, niam.
A.
To jest.
Już chyba wiem.
To jest to, to jest to.
Dobra, ja już wiem co.
To jest taki ho, to jest takie to i... A to potatuować?
No widzę.
I to. To jest to.
Smaku, co wam bardziej smakuje.
Nie da się dogryźć tego.
No.
Da się, normalnie. Ja wziąłem tą kawałek ze skórką, akurat spróbowałem.
<laughs> Obydwa.
Widziałam?
No to możecie zjeść całe akurat. To nie jest cukier sam. Pokaż.
Znaczy mała różnica.
Które to jest które? Bo to jest chrupek czy nie chrupek?
To, co właśnie chciałam wybrać, to co dajecie, dajecie, a
Pokaż.
No, Chrupek przegrał.
to
To drugie.
jest, obie to jest pyszne.
A ty?
Chrupek przegrał.
Chrupek przegrał.
To tym razem Polska przegrała.
No.
5-2. Już jest.
O Boże święty.
Manita!
5-2.
Bo nie czeka.
Jeszcze Ukraina może zremisować. Może być po 5.
Serio?
Tak, no jest 5-2.
Mita, ciocia, maka.
Trzy ostatnie zostały rundy. No dobra, pokażemy.
Taka.
Tata, dlaczego tu jest kola?
A, to.
A, to samo.
Inny smak jest teraz.
Czyli to też pewnie będzie z Ukrainy. No, i wiem! Ja nawet nie muszę tego
Dobra, ja wiem, co to jest.
Ja też jem.
No dobrze, ale ocencie, co wam bardziej smakuje, to nie że wiecie.
Patrzcie to, takie to.
No.
No, Nastusia już pokazała, to możecie...
Ale wiem, co to jest.
Ble.
A spróbujcie z tym nadzieniem, nie?
No. Truskawkowe chyba lepsze.
Nie, to jest jeszcze.
Mhm.
To jest jeszcze.
Ale to też.
A, to.
To zapiszcie oceny. Pokaż.
8-4.
I co było lepsze? Białe czy nie? Powiedz, białe lepsze czy gorsze?
Białe to?
A czarne to. Dobra, to Ukraina utrzymana jeszcze w grze. 5-3. I to było...
Nienawidzę gorzkiej czekolady.
A gorzka czekolada to tiki taki.
Wiem.
A ukraińskie to smite i reszty nie przeczytam, bo jest po ukraińsku. A na dzień jest jagodowe albo borówkowe.
Dobra, to jest pyszne.
Dobra, losujemy.
Lepsze od tego.
No tak, to ciepło mi.
Dobrze, że tak zrobiłaś.
Patrz! Druga, piąta, ja!
Płonę. A!
Uwaga.
A!
To! I o!
To kontra tro. Dobra.
Patrzcie, amen, amen, amen,
No widziałam.
No to niestety, ale ostatnia biała pianka.
To dobrze.
o.
Ale z najlepszym nadzieniem jak dla mnie.
Myślę, że...
A z jakim?
No tyle.
Zobaczysz.
Tyle ładnie.
Arbuzowy.
Te pianki są pyszne.
No ładnie.
<laughs>
Jesteś... Jak...
Amelen, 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 no, amelen, amelen, amelen.
Wygląda to jak... Wiesz co?
Ej, chyba najlepsze nadzienie będzie.
O nie. A to jest... A ja?
Ej, dobra.
O to jest ta, to.
A, wiem jakie to nadzieje.
Ja wiem, co to jest.
5-4 dla Polski. Ostatnia runda.
Ostatnia?
Tak, napisz ocenę.
A czemu idzie tak?
Mała różnica u mnie jest.
Jaka? O kurde, znowu u ciebie to wygrywa.
Nie lubię nierozciągających się krówek.
No napisz sama.
Rozciągające są the best?
Najlepsza krów!
Anastazja decyduje.
Nie!
Tak!
Nierozciągliwe są ble.
Już napisałaś?
Nie, bo się wtedy ciągną w buzi.
Tylko smak mają dobry, a tak to ble.
Już, Anastazja, dalej.
Pianka wygrywa.
A nie, jest 4, 5, 3 dla Polski.
Na razie Polska.
To jeszcze jedno będzie?
Polska.
2, 3, tak samo. A które było lepsze?
Krówka?
Miam, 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 miam.
Które?
Pianka!
Krówka lepsza? Które lepsze? Białe czy nie? Pokaż palcem.
Białe.
Białe!
Białe lepsze, tak?
Jest.
Dobra, to 5-4 dla Polski i ostatni.
Final round.
Polski i ostatniej.
I tak Polska wygrywa.
No ale może być remis.
Ale jeszcze może być remis.
A może nie?
Dobra, ja już polski otwieram.
Kostki otwieram?
Polski otwieram.
To
Kostki. Wiktoria jest przebitliwa. <laughs>
A, Polska wygra.
A to ała.
Czemu Polska wygra? Spróbuj najpierw.
Bo Polska musi wygrać.
Nie musi wygrać to, co smakuje lepiej.
Ja nie wiem, co to jest.
Taki coś, taki coś.
No, jedno wygląda jak Lion, ale to nie jest Lion, tylko polski słodycz. Jeden z tych, a drugi to wygląda jak coś, ale to też jest ukraiński albo polski słodycz.
Ble. To jest ble. Co zjadłaś przed chwilą?
A, no dobra, to ocencie.
Które lepsze?
Bo to jest delikatniejsze.
Które lepsze? Pokaż.
Małe czy duże?
Pokaż paluszkiem.
Pokaż, co jest lepsze.
I co?
Ja wiem. No to było.
No to i... Nie.
No tak.
Tak, to idea, a to jest.
O.
Dobra, to wygrywa już Polska, 6-4. To jest Polska. A Ukraina...
U ciebie Ukraina. Aha.
To było delikatniejsze.
Polska win!
A to było ukraińskie.
Ble.
Delikatniejsze, lepsze.
Ble. Najbardziej mi smakują z polskiej słodycze i te pianki mi w ogóle nie smakowały i to, co było na końcu, czyli to z tym wafelkiem. No tak to mi wszystko smakowało.
Jerzyk najlepszy.
A ty, Anastazja?
Jerzyk najlepszy.
Jak podsumowujesz? U ciebie ukraińskie większość wygrały, co?
Dwa. Dwa. Dwa my.
Który to Jerzyk?
To.
To jest ten z...
To.
No to ci pokazuję.
Trzy, trzy, trzy,
A. Jerzyk
To który?
trzy.
wygrywa.
To, to i to.
To jest dobre.
Dobra, to u ciebie najlepsze były z Ukrainy.
A najgorsze?
To Anastazja fanka będzie ukraińskich słodyczy, ale usiądźcie proszę.
Nie pamiętam. A to co to jest?
To było z Ukrainy.
A to jest galaretka.
A nie, to galaretka z Polski.
I to też wygrała. Galaretka i Jerzyk wygrywa.
A ja nie mam zwycięzcy.
Galaretka jest galaretka.
Dobra, czyli ty minimalnie wygrywała konkurencję nasze Ukraina. Polska, przepraszam.
Polska. To była świetna zabawa. Dowiedziałyśmy się, że w obu krajach były pyszne słodycze.
Zgadzam się. Mam nadzieję, że będziemy mogli jeszcze kiedyś Zjeść słodycze jeszcze z innych krajów.
A ja ci jeść słodyczy. Teraz!
W odcinku to już na tyle,
Więc subskrybujcie,
lajkujcie,
Komentujcie!
udostępniajcie,
A róbcie, co chcecie! Buziaczki, serduszka, pa!